W Polska Mówi autorka książki Ćpuny wojny Anna Wojtacha. Dzień dobry, cześć.
Witam serdecznie, dzień dobry, cześć.
Aniu, zaprosiłem Ciebie do rozmowy w związku z swoją ostatnią książką Ćpuny wojny, ponieważ po przeczytaniu jestem pod ogromnym wrażeniem i to mówię szczerze, szczerze, szczerze. Książka po prostu odłożyłem Netflixy, inne sprawy i po prostu usiadłem i jeden do jednego prawie, że przeczytałem książkę. Zastanawiam mnie jedno, czy relacje z Twoich wyjazdów opisane w tej książce, historie zapisywałaś gdzieś, jakiś prowadziłaś pamiętnik, czy to po prostu z głowy zostało napisane?
To zostało napisane z głowy. Ja nie prowadziłam żadnych pamiętników z tego względu, że po prostu nie było na to czasu. Bo gdyby ten czas był, to pewnie bym jakieś tam notatki robiła. Natomiast ja mam dosyć dobrą pamięć. Poza tym te wydarzenia, które opisuję w książce, były na tyle intensywne, na tyle mocne, na tyle silne, że takich rzeczy się nie zapomina po prostu do końca życia. Stąd też nie było problemu, żeby pewne sytuacje odtworzyć. Ja oczywiście mam notatki, ale to były notatki, które ja robiłam na przykład przed zrobieniem relacji na żywo, tak? Więc to oczywiście jakoś pomaga. Natomiast takich notatek, które robi się po zakończeniu dnia na przykład, tak? Przed położeniem się spać, to absolutnie nie. Nigdy czegoś takiego nie robiłam, bo tak jak mówię, nie było czasu, a my czasami jak już naprawdę mogliśmy się po całym dniu położyć, to padaliśmy zupełnie zwaleni z nóg, bo dzień był naprawdę intensywny.
Mam takie odczucie podczas czytania tej książki, że ona jest taka mega, mega szczerze napisana. Przede wszystkim napięcie, jest cały czas napięcie w tej książce. Ile czasu poświęciłaś na pisanie tej książki?
Ona powstała w 4 miesiące. A chodziło mi o to, jak mówisz o tym napięciu, o takiej dynamice dużej, to bardzo mi zależało na tym, żeby pokazać, jak jest na wojnie, jak funkcjonuje dziennikarz, reporter wojenny w tych wojennych realiach. I bardzo mi zależało na tym, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, że czytelnik, czytając moją książkę, w pewnym momencie zacznie przerzucać kartki i powie, nie no Wojtacha, ale przynudzasz, no już po prostu coś strasznego. Także chodziło mi o taką dynamikę, odtworzenie tego, co się z nami dzieje w trakcie realizacji materiałów i też jak wygląda właśnie wojna.
No przez moment, no właśnie nawet nie miałem takiego odczucia, że gdzieś coś się wydłuża, ciągnie. Mnóstwo tutaj było, jest niestety pokazane cierpienia tego, co zła, który niesie ze sobą wojna, konflikty zbrojne. Natomiast Do 140 bodajże trzeciej strony bardzo często pojawia się imię twojego kierowcy.
Lewana.
Tak.
No Lewan to jest faktycznie postać, która no już na zawsze z nami zostanie, bo my mamy cały czas kontakt. To jest człowiek, którego poznaliśmy w trakcie wojny w Gruzji. Potrzebowaliśmy samochodu, spaliśmy w Tbilisi, potrzebowaliśmy <clears throat> jeździć na wojnę, bo te działania zbrojne po stronie gruzińskiej toczyły się w Gori, to jest 40 chyba kilometrów od Tbilisi mniej więcej, więc potrzebowaliśmy samochodu. No i znaleźliśmy Lewana. Ja nie będę szczegółowo opowiadać, jak to wyglądało, bo to jest opisane w książce. A Lewan okazał się postacią no, zupełnie charyzmatyczną, niesamowitą i prawda jest taka, że bardzo wiele materiałów nie powstałoby, gdyby nie pomoc Lewana, który był tak zwanym lokalsem, bo on mieszkał w Tbilisi i wszystkie te rejony dookoła miasta, łącznie z Gori, bardzo dobrze znał. Więc to dzięki Lewanowi mieliśmy na przykład z moim operatorem taką satysfakcję, że realizowaliśmy materiały, których nie miało CNN, ponieważ oni nie mogli wjechać do miasta. Myśmy wjeżdżali jakąś kolejną boczną drogą, gdzieś, jak to się mówi, prawą ręką przez lewe ucho. I potem, kiedy wyjeżdżaliśmy z tego Gori, no to w drodze do Tbilisi stał na przykład CNN czy BBC i oni byli po prostu strasznie wściekli, że my z jakiejś takiej, no, gdzie nic nieznaczącej telewizji, jak na tamte warunki, tak, realizujemy materiał. Więc to było wszystko dzięki Lewanowi, też człowiekowi o niezwykłym poczuciu humoru, o niezwykłym oddaniu, szczególnie mnie, bo myśmy się bardzo zaprzyjaźnili, a Lewan mnie też trochę inaczej traktował ze względu na to, że jestem kobietą, także nie było tutaj między nami jakichś damsko-męskich relacji, ale Lewan za każdym razem jakoś bardziej mnie się starał chronić, jak się coś działo. Poza tym on niezwykle, no nie miał wcześniej z telewizją do czynienia, także on niezwykle przeżywał te wszystkie kamery, kable, wozy transmisyjne i tak dalej, i tak dalej. Wspaniały naprawdę człowiek. Także przyjechałam z wojny, przywiozłam niezwykłą przyjaźń.
Przychodzi mi na myśl moment zwolnienia w czytaniu książki, wtedy kiedy z Lewanem znaleźliście się u jego rodziny i tam był tak, i ten zapach chleba, to jedzenie.
W Kachetii.
Jak czytałem, to ja czułem ten zapach tego chleba. W taki sposób jest napisana ta książka i naprawdę ja tu nie chcę koloryzować, bo naprawdę tak jest.
To bardzo się cieszę. <laughs> Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Starałam się, żeby czytelnika jak najbardziej przenieść w te miejsca, w których ja byłam. Oczywiście czasami jest prościej, kiedy robi się reportaż, bo operuje się wtedy i dźwiękiem, i obrazem, i słowem, czyli ten widz dostaje takie maksimum, taki pakiet, że w zasadzie wyobraźnia nie musi za bardzo pracować, no bo przecież ma to podane. Zależało mi na tym, żeby przenieść jak najmocniej, jak najintensywniej czytelnika w tamte miejsca, w których ja byłam, tak żeby on się właśnie poczuł tak jak mówisz, więc jeżeli tak było, to bardzo mnie to cieszy.
Dla kogo to jest książka? Bo chyba nie dla młodych ludzi. Takich młodych, młodych.
To znaczy takich nastolatków, tak?
Tak.
No nie wiem, no ja myślę, że tam trochę jednak za dużo jest słów na K na przykład, więc niekoniecznie może jest to taka dydaktyczna książka na ten temat.
A może z drugiej strony pokazujemy w tej książce, jak wygląda w wielu miejscach życie też.
Oczywiście, że tak. Ja myślę, że to jest tak, że każdy, kto będzie sięgał po tę książkę, oczywiście młodzi ludzie też na pewno ją będą czytać. Wydaje mi się, że czasami gorzej się wysławiają niż ja w tej książce, to jest inna sprawa. Natomiast ja zawsze podkreślam jedną rzecz, że to nie jest książka historyczna, ponieważ ja oczywiście, jeżeli piszę o Gruzji, to daję to tło polityczne, no bo trudno, żeby było inaczej, ale już na przykład w rozdziale o Afganistanie tego tła politycznego nie ma w ogóle. Jest skupienie na czymś zupełnie innym, tak? No w Izraelu, w rozdziale o Izraelu jest to tło polityczne. To jest tak długi konflikt, że ja jednak tutaj to wtrąciłam siłą rzeczy. Natomiast jest to książka, która pokazuje historię pewnych regionów, może nie w taki podręcznikowy sposób, ale na podstawie opowiadania o ludziach, którzy tam żyją, gdzie przecież też są wplecione tutaj elementy, które pokazują, jak wygląda ich kultura tam. Nawet ten wyjazd do Kachetii, gdzie jest pewna tradycja pokazana spotykania się przy stole, tak, zachowania, wznoszenia tych toastów, gdzie jest pewien cały, przecież kolejność musi być ustalona i tak dalej, i tak dalej. Także ja myślę, że jest to książka dla ludzi, którzy są zainteresowani tym, co się dzieje na świecie. Dla tych, którzy troszkę głębiej chcą właśnie zajrzeć w te relacje. Dla tych, którzy może chcieliby pracować w telewizji i być korespondentami wojennymi, bo tutaj jest bardzo dużo pokazanej takiej kuchni pracy korespondenta, reportera wojennego, jak to wszystko wygląda, że czasami nie jest lekko, choćby z tego względu, że my mamy dużo sprzętu z sobą i to jest bardzo ciężkie.
No i nierzadko chodzi się w ubraniu, które jest pobrudzone nie swoją krwią.
Na przykład jest to też książka o tym, znaczy, proszę pamiętać, że jest to reedycja mojej pierwszej książki pod tytułem Kruchy lód, która się ukazała w 2012 roku i której nie ma w księgarniach. Wydawnictwo Bellona wspaniałomyślnie pomyślało o tym, żeby tę książkę zrobić, żeby zrobić reedycję. Ja tutaj się pojawiają nowe wątki, jest cały ostatni rozdział, cała Nowa jest zakończenie książki, jest mnóstwo zdjęć. I to jest książka, którą ja wiem, z dużym zapałem czytają studenci, którzy właśnie studenci dziennikarstwa, ludzie, którzy by chcieli pracować w mediach, bo ona bardzo pokazuje dużo takich mechanizmów, o których się na co dzień nie mówi, które pokazują to dziennikarstwo troszeczkę w taki sztywnawy, uniwersytecki sposób, a tak naprawdę ono czasami wygląda zupełnie inaczej. I pokazuje też ta książka to, że zawód dziennikarza to jest zawód praktyczny, w sensie praktyczny takim, że możesz siedzieć 10 lat na uniwerku, nie obrażając oczywiście żadnego uniwersytetu, i uczyć się tego dziennikarstwa, ale tak naprawdę dziennikarstwo jest wtedy, kiedy zaczynasz je uprawiać i dopóki nie zrobisz 72 materiałów, to mogą ci mistrzowie opowiadać o tym, jak te materiały będą robić, a ty dwa pierwsze i tak schrzanisz, no bo nie wiesz, jak się je robi, tak? Także to jest też o tym książka i o tym też na sam koniec, jakie ponosi się konsekwencje wyjeżdżania na wojnę. Co się dzieje z człowiekiem, kiedy na tej wojnie spędza ileś lat, kiedy nie do końca poukładał sobie życie, bo nie było na to czasu. O tym, co się dzieje wtedy, kiedy jest się tutaj w Polsce i przez dłuższy czas się nie wyjeżdża.
Co do samego końca, jak już wspomniałaś, to nie ukrywam, że koniec rozbawił mnie do łez. Twój wyjazd do Kijowa w biznesie, w sprawach biznesowych po prostu przeszedł już samą siebie.
Gdzie i tak uciekłam na wojnę, prawda? No tak, tak.
Tak.
Ja zapraszam Państwa, nie będziemy opowiadać, <laughs> bo zachęcamy do lektury.
Gorąco polecam, naprawdę gorąco polecam.
Ja również gorąco polecam. Dziękuję bardzo.
Ćpuny wojny, Anna Wojtacha.